O rekompozycji mógłby pan coś nagrać? Wszyscy jak masę zrobić, jak redukcję mówią, o rekompozycji mało tego. No słuchaj, rekompozycja, czyli jednoczesne palenie tkanki tłuszczowej i budowanie masy mięśniowej. No, jak o tym myślisz? Jak o tym myślisz? Że jednocześnie spalasz tłuszcz i budujesz mięśnie. Więc jest to w wyjątkowych sytuacjach możliwe. W normalnych sytuacjach nie jest to możliwe. Bo albo budujemy masę mięśniową, albo jesteśmy w deficycie i spalamy tkankę tłuszczową. I to jest jakby główny motyw, że albo budujesz, albo redukujesz. A to, że kiedyś, ja pamiętam, była też taka moda na rekompozycję, ale to nie wychodziło. Dlaczego? To może wyjść tylko w takich szczegółowych przypadkach, jak ktoś nigdy nie trenował i zaczyna trenować. I wtedy może dojść do rekompozycji, tylko trzeba się dobrze wstrzelić z makro, nie? Ja mam takie przypadki u siebie, jak prowadziłem ludzi. Ktoś jak wraca po długiej przerwie. Też mam takie przypadki, że na przykład przychodzi do mnie mężczyzna, który 15 lat kiedyś trenował, ma podstawy treningowe, 15 lat zajmował się oczywiście życiem, nie trenował i po 15 latach przychodzi do mnie i udaje się nam zrobić rekompozycję. Lub też, jeżeli ktoś jest otyły i chce wychodzić z otyłości, też może dojść do rekompozycji. Że on będzie spalał ten tłuszcz i trochę zbuduje. Tylko makrosy muszą być dobrze ustawione, co nie? Więc jest to możliwe. Natomiast jak ktoś trenuje regularnie, nie ma takiej opcji. Nie wstrzelisz się za nic w świecie, nie? Ja mam takie przypadki właśnie, że dochodziło do rekompozycji, ale u mnie w planach treningowych, znaczy w moim prowadzeniu, nigdy rekompozycja nie jest celem. Celem jest budowanie masy mięśniowej albo redukcja tkanki tłuszczowej, odtłuszczenie organizmu. Natomiast nigdy nie robimy celu rekompozycja. Rekompozycja jest przy okazji, jak się wstrzelimy dobrze, to jakby jest przy okazji, ale i tak potem musimy z rekompozycji albo pójść dalej w redukcję, czyli już ta rekompozycja jakby nie zachodzi, bo głębszy deficyt osiągamy, albo jeżeli powiedzmy osiągnęliśmy pewien niski poziom tkanki tłuszczowej, to idziemy w masę, więc znowu już rekompozycja też nie zachodzi, nie? Więc rekompozycja jest stanem przejściowym do tego, aby pójść w masę albo pójść w redukcję. Więc tak to wygląda. Jak ty trenujesz, to nie rób sobie założenia takiego, że robisz rekompozycję.